Gregor, wystąp, masz misję. Co, dawno żadnej nie miałem, co to za misja? Wszystkich dokładnych informacji dowiesz się od twojego szefa, teraz rusz dupę, idziesz ze mną na górę. Kurwa, i to ma być twój genialny plan. Spoko Roko, moi kumple powinni zaraz tu się zjawić, więc nie sraj w gacie. Ja pierdolę, śmierć ożercy. Siema Jacksik, otwieraj cele Diego albo cię zapierdolimy. Już otwieram, tylko nie róbcie mi krzywdy. Ej chłopaki, tego obok też zabierajmy, to równy gość. Dobra, niech będzie. Słyszałeś, debilu, temu obok też masz otworzyć, jasne?
Teraz idzie dla tych wszystkich, którzy wiedzą, co jest grane. Usiądź wygodnie, odpal marihuanę. W niespodziewaniach SMS Motorolą, metaforą. Wszystkim blant amatorom, grube lolo. Typcy na tropie złoto za Acapulco. My skitrani za winklem ze skunem i bibułką. Pakiet kota lepszy niż jupa.
Hana wolności je. To znaczy, że jestem już wolny. Oczywiście możesz sobie już iść.
Wolność, wolność i swoboda. Niech żyje.
Supra i żartowałem, hehehe.
I co ześ kurwa zrobił idioto, miało być bez ofiar. Dobra, sorry. Milton, użyj tej nowej runy teleportacyjnej. Dobra, robi się, tylko uwaga, że nie gwarantowane. Cześć kochanie, tęskniłeś za swoim Pokémon kiem. Niech mnie gęś wydyma, to ta kurwa wrzut, co robić, co robić, gdzie spierdolić. Nie udawaj takiego niedostępnego cukiereczku. Co tak długo chłopaki, przez was musiałem spotkać tego pedała. Bylibyśmy wcześniej, ale zabraliśmy jeszcze jednego i Sawyer musiał zabić strażnika. Oto przecież Renia, spotkaliśmy się u Akatsuki. Ty zasrany Żydzie jesteś szpiegiem Akatsuki, powiesić go za jajca. Zgadza się, byłem szpiegiem, ale zostałem schwytany, więc mnie olali, teraz jestem wolny. Sawyer ma rację, urwać mu jajca precz z aborcją. Zamknij się łysy chuju, daj mu dojść do słowa, niech się wytłumaczy. Jestem Renia, a kiedyś byłem głównym szpiegiem Akatsuki, lecz teraz jestem wygnańcem przez was uratowanym. Nazywam się Jacob, jestem szefem tej całej gromady, a to moi kumple. Sawyer, Lester, Diego poznałeś już, Pierre Blue, Milton, Gorn, Nowrzoda pedała też już poznałeś. Zapomniałeś o naszym regulaminie, musi przejść próbę, by dostać się do wesołej kompanii. Zgadza się, musimy ci wybrać jakiegoś questa. Dobra, zgadzam się, chcę przejść próbę. O, już chyba mam dobrego questa w sam raz dla niego i jego zdolności. Dobra Diego, mów co to za quest, bo już się niecierpliwie. Najlepiej kurwa Renia dostaje super misje trudne do wykonania, a ja muszę się pierdolić z takimi chujowymi.
La musica si muova
Czego chcesz w klasztorze Jedi? Zostałem przysłany przez Akatsuki, mam pilną sprawę dla Lorda Sarutobiego. Mistrza nie ma w klasztorze, jest tylko mistrz Chino Mars. Chuj tam, trudno, wołaj go.
It's funny how a man only thinks about the. You got a real big heart, but I'm looking at you. You got real big brains, but I'm looking at you.
Słyszałem, że przybywasz od Akatsuki, o co chodzi? Akatsuki odnaleźli kryjówkę Sithów, co was pewnie zainteresuje. Siedziba odnaleziona, w końcu możemy ruszyć z planem. W kryjówce znaleziono list, że szukają jakiegoś artefaktu, co to jest? Mogę ci tylko tyle powiedzieć, że nazywa się on Półmrok. To ja ci tylko tyle powiem, że kryjówka Sithów jest w mieście. Co za debil, mam nadzieję, że Akatsuki nie zainteresują się artefaktem. Przyszedłem złożyć raport, Jedi mówili o jakimś artefakcie o nazwie Półmrok. Z reakcji Chino Marsa zauważyłem, że bardzo chcą, by nikt się o tym nie dowiedział. Kurwa ty kretynie, Chino Mars jest gorszy od Sarutobiego, to człowiek inteligentny i sprytny, na pewno coś już się domyśla, ale trudno, dobrze, że i chociaż tyle się dowiedziałeś. Chciałem spytać, że skoro Renia nie jest już głównym szpiegiem, może dostanę jego pozycję. Dobra, masz jego miejsce, jednak teraz robisz wszystko tylko dla Akatsuki, o misjach nie możesz nawet rozmawiać z innymi szpiegami. Tak jest, szefie. Zapamiętaj, że twoim szefem jest Lord Pain, a nie ja, ja ci tylko rozdaję zadania, a skoro tu jesteś, mam dla ciebie kolejne zadanie, jest ważniejsze od wszystkich, jakie dotąd robił Renia, więc słuchaj uważnie.